Siemano Fifi, słuchaj, ja mam czas tylko dzisiaj do 20, no bo Magical robi live'a przecież, jak codziennie. To ty nic nie wiesz? No to tak, Daniel z Gochą, jego matką, czy ty żyjesz pod kamieniem? Wyszli z więzienia i wrócili do streamowania. Za co? Czy ty masz internet w ogóle? No i on zaczął nagrywać z tą Nikitą, ale ona chciała pojechać sobie do Warszawy i zrobić sobie tatuaż, bo oni są z Torunia generalnie, on nie mógł Magical wtedy z nią pojechać, bo miał sprawę sądową z Rafoniksem, ale dobra, do tego jeszcze przejdziemy. Jak to, kto to jest? Konopskiego nie oglądasz? To skąd ty bierzesz informacje? Z Google'a? No i ona w końcu pojechała zrobić ten tatuaż do Warszawy, no i on z nią zerwał, bo nie odbierała od niego i zaczął rozwalać jej rzeczy na live'ie, stary. Jak to kogo to interesuje? Ponad 100 tysięcy ludzi to oglądało na TikToku. Pff, z tej strony chyba mają okna. Jak to kto? Nikita tutaj mieszka z ekipą Ferrariego przecież. No i widzisz, ona przyjechała do tej Warszawy i zaczęła się kumać z Ferrarim, z jego ekipą całą. I tam jest taki gość, który wcześniej też mieszkał w ogóle przez chwilę u Daniela i wiesz, to jest taka telenowela, no niesamowite, to jest niesamowite. Ona tam nie mieszka z samochodem, tylko ten typ ma ksywę taką i... No i oni zrobili takiego live'a, gdzie tłumaczyli, dlaczego ona uciekła. Okazało się, że ten Daniel w ogóle ją prześladował, chociaż nie wiadomo tak naprawdę, jaka była prawda, bo Daniel mówił coś zupełnie innego, a Gocha w tym czasie, wiesz, no jak to Gocha, jest, jest, good, good, a. I w tym wszystkim jeszcze Fagata zaczęła na nią najeżdżać, a Ferrari w odpowiedzi wydał film i okazało się, że w ogóle Żabson jest w to wszystko zamieszany. Wow, te światy się tak przenikają. <laughs> Na tamtej reklamie to powinna Nikita być, bo wiesz, oni mieli w nią zainwestować 100 tysięcy złotych i wysłać, polecieć z nią w ogóle do Dubaju, ale okazało się, że nie mogą tam lecieć, bo ona nie ma paszportu czy dowodu osobistego. A zresztą sam wiesz. A wiesz, że Rafonix przyjechał specjalnie 400 km, żeby tylko być na live'ie, żeby dopiec Magicalowi? Niesamowite to jest. Głodny? Nikita też była głodna, jak pękł jej żołądek, nie mogła nic zjeść przez zatrucie. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa, maju, maj. Dawaj Fifi, śpiewaj to, przecież... A nie, ty niczego oczywiście nie wiesz z internetu. Będę trochę cicho teraz, bo oglądam sobie najnowsze TikToki o dramie. Dobra? Nie, dlaczego? Przesadzam? Dlaczego? Wydaje mi się, że nie mam problemu z podglądaniem ludzi. Moje życie jest odpowiednio ciekawe. Idziemy do mnie oglądać Kardashianki? W poprzednich kalamburach, drodzy widzowie, nie chodziło o to, że mam kaca, albo zapiłem, albo balowałem do 5 nad ranem, tylko o to, że mam alergię i pyłki i swędzą mnie oczy i mam katar i jest to strasznie męczące, alergicy wiedzą, o czym mówię. I poprawną odpowiedź udzielił Danielo oraz Tomasz Michalak. Gratulacje panowie lub panie. Może kryjecie się pod innymi nikami, nieważne. Także gratulacje i teraz kolejne kalambury. Piszcie w komentarzach. Zaczynam. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa, maju, maj, znacie tekst, daj. <coughs> Jeszcze raz. Chcę, byś mi szeptał... Uważaj, uważaj, uważaj.
Przepraszam.
A mógł zabić, no.
Nogi złap!
Słucham?
Kurę nie łap, tylko nogi łap.
No.
Pokażesz koledze, jakie ma ładne nogi.
Mm.
Ma ładne?
A nie?
A nie? Dokładnie.
Pani mówi...
Męskie ma takie nogi, nie ma chudych jak byki.
Zrobione! Pewnie.
Pani mówi, że ładne, bo pani moich nie widziała.
<laughs> Robi się nogi.
Ja nóg nie widziałam chłopskich.
Ale nie.
I to nie jedne. <laughs>
No, <laughs> tyle lat za życie.
Mm.
Mówią, że jak idzie ładny mężczyzna, a nawet kobieta wiekiem, jak się nie odwróci, to znaczy, że nie jest kobietą, nie?
Mm. Że jest chory, no.
To tak samo jak i mężczyzna. Dziadek będzie szedł lasce, ale jak zobaczy jakąś laskę, to się odwraca, łeb przekręci, ale patrzy na te nogi.
No dokładnie. No oczywiście.
To znaczy, że zdrowy jeszcze.
Zdrowy, pewnie.
No.
Wszystkiego dobrego. <laughs>